Ex, sztuka zero, ja. Level 2, 7 winda, one stoją porobione. LOL? A ja klepię ci schabowe.
Pytam, gdzie pierścionek złoty z diamentem w kolorze moka. Ja dresy różowe, potem lecę sobie w lola.
Bitch, please.
Podbija twój chłopak, pyta mnie o dzisiaj, ale wzywa mnie robota.
Mały szczeniak dużo szczeka, nie dla psa kiełbasa. Duża krowa, mało mleka, cycy dla bobasa. Dupa trzęsie się jak żelki, ej, wzywajcie karetki. Ej, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Work, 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 work.
Łapy w górę! Łapy w górę! Łapy w górę!
Work,
Raz, dwa, raz, dwa, trzy!
Ona to nie ja, ja to materiał na żonę. Twoja ex, sztuka zero, ja. Level 2, 7 winda, one stoją porobione.
LOL?
A ja klepię ci schabowe.
Mordy, czy wy tu jesteście?
Dobra.